Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku widzowie z kariery menedżera naszym Tournemod FC. No troszeczkę nam źle zaczęliśmy sezon z tym, że jesteśmy na 10. miejscu. No i mamy troszeczkę przypis 5 wygranych, 1 remis i 5 porażek, więc to jest nasz zły znak. No i po pierwsze, brakuje nam chociaż do playoffów 18, w sumie 2 punkty, nie tak źle, dobra. No jak ten mecz wygramy z liderem, przypominam, no to będzie problem. Ja muszę z nim zagrać, pominiemy meczyki sobie dzisiaj. A na razie nam idzie w Carabao Cup, idzie nam naprawdę zarąbiście. Pod koniec odcinka pokażę też, że mam szkółkę juniorów, ale zobaczcie, jak idzie nam się w Carabao Cup. Jesteśmy na razie, o ile się nie mylę, w czwartej rundzie i będziemy grać z Newcastle, więc no, zobaczymy, jaki to ten mecz będzie. Dzisiaj chciałbym powoli kończyć powoli karierę, mamy dopiero 30 wrzesień i akurat mamy ten mecz 30 września, który sobie symulujemy. Więc no, na razie mamy o dziwo zarządzanie oceny, mamy na razie dobre na zielonym, więc powróciliśmy jak legendarni. Ten mecz, jak pamiętam, i tak przegra na 100%, więc ja wolę pominąć sobie, znaczy symulować. I tyle. I lecimy, zobaczymy, czy wygramy z tymi typkami. Lecimy, widzowie. Już się stresuję, widzowie, już się stresuję.
Rusza więc pierwsza połowa. Uwaga, będą prowadzić.
Dobrze, Tournemod, jeden strzał i bramę.
Mamy pierwszą
Dobra, pominiemy. Nie, 2-1 było, ja pierdzielę, nawet 2-2-1 było, ja nie mogę. Dobra, pierwsza seria udana. Chyba że już mieliśmy pierwszy wcześniej wygrany, no zobaczymy. No i no, nam się trochę ulepszyło, 3 punkciki, nam się należy. I lecimy. Zobaczymy tylko jeszcze w kalendarz. Chciałem zobaczyć jeszcze w kalendarz, bo nie wiem, czy kilka meczów już wygrałem. Kalendarz muszę wejść. I teraz tak, jak tam wygraliśmy? Będzie tutaj. Tutaj nie, no to jest druga seria. Myślimy, jeszcze mamy trzecią, czwartą i piątą, dobra. To będzie trzecia seria wygrana, jak oczywiście wygramy oczywiście, nie? Jak tam sezon nam idzie? Uj, no ósme miejsce. No a tamci wygrali, to się nie dziwię. Lecimy oczywiście. Mamy też kara transfery, ale po co nam to? No. Lecimy dalej, widzowie.
Dosyć gadania. Zaczynamy grę. A jest gol!
Pierdolę, no ten gościu to jest zajebisty, kurwa, ja pierdolę, ten Magdalena to jest jakiś, kurwa, kolos jebany.
O, jak szybko poszło! Naprawdę nie... A teraz, co za sytuacja!
No ten gościu jest jakiś, kuźwa, nie wiem.
Druga bramka tego zawodnika w dzisiejszym spotkaniu.
Co jest?
Uwaga! Musi to trafić!
Dobra, gościu jest zajebisty, nie?
Zrobił to!
Idźmy trzecią serię, teraz będzie czwarta i piąta i wygramy to. Dobra, idzie nam na razie bardzo dobrze w tym sezonie. Na razie w tym odcinku. No i dzisiaj będziemy mieli tylko mecze chyba TT. Zobaczcie, jaki mam pasek, ja pierdolę, nie no, jestem zarąbisty. Pasek mamy nawet dobrze, 91. Wecz bezpośredni awans. I zobaczcie, Emirates FA Cup 1/8 musimy przynajmniej być, nie? Mamy 3 na razie. No i tak w sumie to było wcześniej, teraz będziemy mieli czwartą, jak jeżeli wygramy oczywiście, nie? Siódme miejsce, brakuje nam, kurde, niewiele, no. O, byśmy teraz mogli ją pominąć, to ale nie pominę oczywiście, bo ja będę może to przegram i tak. Chociaż chcę tylko zrobić tą serię i tyle. A potem będziemy pomijać. Jak będziemy miał przegrany ten mecz, to wtedy od razu będę symulował i tyle, nie? Lecimy dalej. To będzie czwarta seria teraz będzie wygrana. Jeszcze piąta i zrobimy wyzwanie przynajmniej. Jedno. Nie musicie się w nic pomagać, bo ci tutaj zajebisty.
Prowadzenie!
Lewy środkowy pomocny.
I tak!
Ale spokojnie, ja pomogę się w tym jeszcze meczu.
Piłka w siatce, proszę państwa! Gol!
O kurde.
To jest właśnie po raz ostatni.
Czwarta seria wykonana, ostatnia seria nam została. Kuźwa, ostatnia seria. Nawet nie musiałem pomagać w sumie, ale nawet dobrze. Bo chciałem pomijać, ale mówię, nie zaryzykuję. Już tak było z jakimś jednym meczem i przegrałem. Dobrze, jeszcze jeden ostatni meczyk przesymulujemy i no. A ja tak pomijam te mecze, to zobaczcie, tak jesteśmy już teraz, no 19 październik, zobaczcie. Listopad za niedługo będziemy mieli. Jesteśmy w playoffach? No jeszcze nam brakuje, mamy tyle samo punktów co tamci, kurde, z Burnley. To zagramy ze Southampton, oczywiście który mecz pominiemy. Czy zaliczy nam ta seria? Czwarta seria tutaj? Tak, zaliczyła, bo no nie zdecydowało, teraz musimy ostatni mecz wygrać, ostatni mecz musimy wygrać. I oczywiście gry symulujemy, pokażę wam wszystko. Następnie mamy mecz z Newcastle, który możemy przegrać, więc też sobie symuluję. I będę starał się pomagać nawzajem czasami. Dużo.
I tyle. Ostatni mecz symulujmy i mam nadzieję, że wygram to. Symulujmy ostatni mecz i zaraz wam pokażę tą całą tabelę. Może nam się wejść w playoffach, nie? Zobaczymy. Bo brakuje nam jeden punkcik, nie? Lecimy dalej.
I ruszyła pierwsza połowa. To za okazja!
Kurde, 1-0.
Będzie gol! Gol! Zagrane, będzie teraz sytuacja.
Jest remis.
Gol! Uwaga, będą prowadzić!
Ja pierdolę, trafiłem to, kurwa mać!
Tak, proszę Państwa! Mamy gola!
Ja musiałem sobie, kurde, zagrać, bo normalnie to było takie przejebane mieliśmy, że no szok totalny, widzowie.
Kto wie?
Dobrze, widzowie. Uff, ale było trudno, no w sumie nie dziwię się. Musiałem cały mecz, kurde, grać, bo jakbym co chwilę tak wchodził, to wiecie, no byłoby przypał, nie? A tutaj musimy na wyzwanie zrobić i już jedno wyzwanie zrobiliśmy. Nie jesteśmy przynajmniej zabezpieczeni, tylko byśmy musieli wywodzić sobie bezpośredni awans i to by nam się przydało. Czy jesteśmy, widzowie, mamy czwartą rundę Newcastle, następny mecz odcinku to zobaczycie od razu. Zadania, jedno nam się udało zrobić faktycznie. I teraz tak, no zrobiliśmy to i byśmy teraz mamy za najnowsze, to zrobimy środkowe i to będzie nam nasze zaufanie już. No ściągnij, tego nie wiem, jak to zrobię, no to potencjale większe, no jakoś dam radę. No to zrobiliśmy, weźmy sobie awans, no to postaramy się to sukces krajowy, obniż to wynagrodzenie też bym mógł zrobić jakoś. No i słuchajcie, zobaczymy nasze, jak tam idzie nasz w sezonach. Jesteśmy w jakiej rundzie? Tak, tutaj mamy oczywiście nasze Carabao Cup, tu wam wszystko, to muszę wam wszystko przedstawić oczywiście. Lecimy. Tu mamy właśnie to Carabao Cup, w którym jesteśmy w czwartej rundzie. Lecimy teraz do EFL Championship, na którym jesteśmy miejscu piątym. No i jesteśmy już w playoffach. Do drugiego miejsca no brakuje nam trochę, ale nie tak źle. Nie tak źle. Jesteśmy na piątym miejscu właśnie w Championship. I tak mamy już playoffy. Playoffy nam przydadzą, by się nam przydały. I teraz tak, baraże Championship nawet są też, no zobaczcie. Zobaczmy jedną rzecz. Zobaczmy jedną rzecz. Bo tutaj jak się gram. Dobra, wszystko wam pokazałem. Szkółkę juniorów muszę wam pokazać. Jak tam było w poprzednim odcinku. W sumie dwa odcinki temu wam to pokazywałem. Znaczy tak, no juniorzy nam się to chyba powoli rozwijają. Ten będzie miał najwyższy potencjał. Jak będziemy go w ogóle na boisku będziemy go wpuszczać. No jak będziemy go wpuszczać, no to będzie miał dobry potencjał, widzowie, ale zobaczymy. No ten ma 91, no zobaczymy. No generalnie no dzisiaj sami będziemy te goście wpuszczać, a tak to na razie nie. Tak to wygląda. No i cóż, dobrze zaczęliśmy. Na odcinku wszystko wygraliśmy, bo musiałem tą chociaż tą serię zrobić. Tyle.
Więc cóż, widzimy się, widzę, w kolejnym odcinku, w którym no zmierzymy się jeszcze dalszymi rywalami. Dopiero mamy październik, więc jest dobrze. Widzimy się w kolejnym odcinku. Papatki, yo!